Czechy na przełomie XII-XIII wieku stanowiły rzadki przykład symbiozy religii katolickiej i słowiańskiej mentalności. Czescy filozofowie byli godnym uwagi zjawiskiem swojej epoki. Na przykład Hieronim z Pragi otrzymał wybitne wykształcenie i zasłynął swoimi wystąpieniami na filozoficznych dysputach, które gromadziły ogromne tłumy gapiów. W latach 1696-1698 Hieronim przebywał w Anglii, słuchając w Oksfordzie Wycliffe'a, do którego do końca życia odnosił się z wielkim szacunkiem i współczuciem za jego uczoność, szlachetność i wolne poglądy. Później Hieronima uważano za głównego winowajcę rozpowszechnienia w Czechach wiklefizmu. Mówiono nawet, że Hus zaraził się tymi poglądami od Hieronima. Rzeczywiście, po przybyciu do Pragi przywiózł ze sobą z Anglii niektóre dzieła Wycliffe'a i aktywnie uczestniczył w publicznych uniwersyteckich dysputach na różne tematy teologiczne i filozoficzne, broniąc angielskiego teologa, którego poglądy chcieli jednogłośnie potępić ograniczeni doktorowie i ojcowie. W 1403 roku podjął wielką podróż do Jerozolimy i Palestyny, ale niestety nie mamy żadnych informacji o okolicznościach i wrażeniach z tej podróży na wschód, gdzie musiał się stykać z Grekami i zapoznawać z ich wierzeniami, do których, jak zobaczymy poniżej, odnosił się nie bez współczucia. Po powrocie z Azji przez jakiś czas podróżował po różnych uniwersyteckich miastach Europy, pojawiając się na dysputach i rzucając wyzwania pierwszym europejskim autorytetom w dziedzinie filozofii i teologii. Był w Kolonii, Heidelbergu, Paryżu, odniósł zwycięstwo w sporze ze sławnym Gersonem. Posiadając niezwykłą pamięć, dowcip i krasomówstwo, był niepokonanym dialektykiem i, według świadectw współczesnych, wywierał na swoich słuchaczach nadzwyczajne wrażenie. Lud szedł za Husem, a młodzież i studenci za Hieronimem. Współcześni podziwiali również jego uczoność, która ich zdaniem czterokrotnie przewyższała uczoność Husa. Sam papież Pius II, Eneasz Sylwiusz Piccolomini, zauważył, że Hus przewyższał Hieronima wiekiem i powagą, ale nie uczonością i krasomówstwem. Był magistrem różnych uniwersytetów, ale nauka nie pochłaniała go całkowicie. Hieronim znajdował czas na prowadzenie propagandy swoich idei w kręgach dworskich. Czasami pojawiał się w królewskiej świcie. Wstawiając się za pokrzywdzonymi, rozprawiał się z bujnymi i samowolnymi mnichami i raz w zapale potyczki jednego mnicha za zuchwałość manu reversa tetigit eum per os. Z Husem żył w wielkiej przyjaźni. Kochałem go jak szlachetnego człowieka, który gorliwie wypełniał swoje obowiązki, nie wiązał się z kobietami i nie był winien żadnej herezji.
Zdołał w swoim krótkim życiu odbyć wiele podróży, w tym do Polski, Litwy i zachodniej Rusi. Niektóre szczegóły tych podróży, świadczące o stosunku Hieronima do prawosławia, posłużyły jako powód do jego oskarżenia na soborze w Konstancji o odstępstwo od katolicyzmu. Oto zapis zeznań Hieronima przed sądem Soboru Konstancji i akt oskarżenia. W 1413 roku najjaśniejszy książę Witold, brat jego królewskiej mości króla polskiego, odwiedził Witebsk ze świtą, w której znajdował się również Hieronim. W kolejne dni Hieronim pokłonił się jawnie i publicznie przewrotnym relikwiom i obrazom. Następnie akt świadczy o pobycie Hieronima w Pskowie, jego wizycie w miejscowym kościele, pokłonie przewrotnym sakramentom. Tego oskarżenia było wystarczająco, aby przed sławnym teologiem zamajaczył stos. Hieronim z wielkim trudem wyprosił sobie pozwolenie na obecność na ogólnym posiedzeniu soboru w Konstancji w kościele 26 maja 1416 roku. Na tym posiedzeniu mistrz Hieronim wyjaśnił motywy, które skłoniły go wraz z Husem stanąć na czele czeskiego ruchu. Po tym jak w uroczystej obecności duchownych i świeckich członków soboru adwokat konsystorski przedstawił punkty oskarżenia, w których mistrz Hieronim został uznany za czterokrotnie udowodnionego w herezji, ten rozpoczął swoje zeznania modlitwą, po zakończeniu której błagał wszystkich obecnych o łaskawe wstawiennictwo przed Bogiem, Najświętszą Bogorodzicą i przed całym Wyższym Sądem o oświecenie jego myśli i zrozumienia, aby w gronie tylu mędrców nie pominąć w słowach czegoś, co mogłoby obrócić się w potępienie jego duszy. Następnie Hieronim przeszedł do głównej części swojej mowy, stanowiącej ważne historyczne wyjaśnienie. Hieronim wymienił swoich wrogów ziomków i niemieckich Czechów, którzy przygotowali dla niego akt potępienia. Zaczął od historii pochodzenia Czechów, zupełnie odmiennej od niemieckiej. Przedstawił historię powstania państwa czeskiego. Opisał wiekową wrogość między tymi narodami aż do momentu, gdy Królestwo Czech przeszło do cesarza Karola IV. On założył w Pradze uniwersytet. Na uniwersytecie dominowali Niemcy, oni również posiadali kościelne beneficja, Czechom nic nie ustępowali. Ukończywszy Wydział Sztuk Wyzwolonych i nie mając środków do życia, Czech zwykle był zmuszony wędrować po wsiach i miastach, zarządzać prywatnymi szkołami i w ten sposób zdobywać skromne utrzymanie. Niemcy zaś, całkowicie zarządzając Uniwersytetem Praskim, korzystali ze wszystkich jego beneficjów. Całe królestwo było zarządzane przez Niemców, którzy zajmowali wszystkie stanowiska, Czechów nie brano pod uwagę. Hieronim wraz ze swoim przyjacielem, magistrem Janem Husem, postanowili w końcu wystąpić przeciwko takiemu porządkowi w Czechach. Przedstawili królowi Wacławowi IV i jego dostojnikom rzeczywisty stan rzeczy, wskazując, że taki porządek doprowadzi w przyszłości do zgubnych konsekwencji, że możliwe jest zniknięcie języka czeskiego.
Hieronim i Hus osiągnęli, że w Radzie Miejskiej Pragi Czechowie otrzymali 16 miejsc, a Niemcom pozostawiono 2 miejsca. Pieczęć uniwersytetu, jego akt założycielski, przywileje i wolności zostały odebrane Niemcom i przekazane Czechom, po czym Niemcy opuścili Pragę i jej uniwersytet. Hieronim donosi dalej, że oni z magistrem Husem przyczynili się do tego, że pewnego razu wzburzeni Czechowie zabili wielu Niemców. Oto co działo się na przesłuchaniu 26 maja. Otrzymawszy po wielu sprzeciwach prawo głosu, zaczął od zwrócenia się do Boga. Prosił go o udzielenie mu takiej myśli, takiego daru słowa, które by służyły na pożytek i na zbawienie jego duszy. W końcu powiedział: Wiem, uczony mężu, że wielu było wybitnych ludzi, którzy znosili kary niegodne ich cnót, padając pod ciężarem fałszywych świadectw, bezczelnych donosów. Wszyscy oczekiwali, że albo oczyści się, odrzucając oskarżenia, albo poprosi o przebaczenie za błędy. Ale on, nie chcąc ani przyznawać się do swoich błędów, ani odrzucać cudzych oszczerstw, bezpośrednio zaczął chwalić Husa, niedawno wydanego na spalenie, nazywając go dobrym, sprawiedliwym i świętym mężem, w żaden sposób niegodnym takiej śmierci. Zauważmy, że sam był gotów twardo i spokojnie poddać się jakiejkolwiek śmierci, ustąpić swoim wrogom i tak zuchwale na niego kłamiącym świadkom, którzy będą musieli zdać sprawę przed Bogiem, którego już nie oszukają. Po przesłuchaniu 26 maja dano Hieronimowi 2 dni na pokutę i w tym czasie namawiano go nawrócić się na drogę prawdy. Ale ponieważ on, pisał współczesny, nieustępliwie trwał przy swoich błędach, to i został potępiony przez sobór jako heretyk i wydany na spalenie. Z jasnym czołem, wesołą, uśmiechniętą twarzą poszedł na śmierć. Nie bał się ani ognia, ani mąk, ani śmierci. Nikt ze stoików nigdy nie znosił śmierci z tak twardym duchem, jak on szukał jej. Kiedy przyszedł na miejsce kaźni, sam zdjął odzienie i padłszy na kolana, zaczął się modlić przed słupem, do którego był nagi, przywiązany mokrymi powrozami i łańcuchem. Potem obłożyli go po samą pierś polanami, nie małymi, ale dużymi, położywszy między nimi słomę. Jak tylko ukazał się ogień, zaczął śpiewać hymn, który przerywały dym i ogień. Kiedy kat chciał podpalić za nim, aby nie widział ognia, to powiedział: Podejdź tutaj, podpal przede mną. Gdybym się bał twojego ognia, nigdy bym się tutaj nie pojawił. Tak zginął ten niezwykły człowiek.